<laughs> Wygrałem zawody. To ja pierwszy znalazłem żonkila.
<laughs> Uważaj, bo się nim udławisz. <laughs> O? Cześć, Beniu! Pobawimy się?
Moja kulka! Dzięki, nie dzisiaj. Toczę właśnie swoją kulkę na konkurs dla młodych żuków gnojarzy.
Dzień dobry, maluchy! O, Benio, bardzo się napracowałeś nad tą kulką. Z pewnością sędziowie docenią ciężką pracę. No, na mnie już czas. Jestem sędzią w konkursie.
Mogę się założyć, że sędziowie cię nagrodzą. Twoja kulka jest wręcz przecudowna.
Owszem, jest gładka jak liść kasztanowca i okrągła jak wisienka. To biorą pod uwagę sędziowie. Podziwiaj.
Fiu, fiu! Uhu, <laughs> ale się toczy.
Okrąglutka!
I mocna. To też się liczy w konkursie.
Brawo! Na pewno wygrasz!
<laughs> Kulka jest piękna jak księżyc w pełni. Liczę, że wygram złotą kulę w kategorii idealnie okrągła kula. <gasps> O, czego tu chcesz, mucho?
<laughs> To tylko muszka, która chce sobie polatać tak jak my.
Praca nad kulką zajęła mi masę czasu. Wolę ją potoczyć w bezpieczne miejsce. Uciekaj! Sio! Droga wolna? Poleciała? Zniknęła? Co? Moja kulka! A? Co? Ta mucha goni moją kulkę!
Już pędzę! Hej!
Moja kulka! Widzieliście ją?
Tak, tak, wtoczyła się do pnia. Ciekawe, po co tej muszce twoja kulka?
Hej, mucho! Wyłaź! To moja kulka! Oddawaj natychmiast, albo mnie popamiętasz!
Przestań, spróbuj być milszy.